Cześć kochane, Zdrowa Baba z tej strony, Zdrowa Baba i Tarot oczywiście. Dzisiaj czytanie, które zaproponowała pani Awantura o Awenturyn i dla pani specjalnie tutaj w podziękowaniu wyciągnę kartę anielską, a pani zaproponowała temat. Czy warto na niego czekać? No właśnie, kochane moje, czy warto na niego czekać? Czy warto tracić nasze cenne, jedyne tu i teraz życie na to, aby czekać na mężczyznę, aby czekać na kogokolwiek tak naprawdę? Ale zobaczmy, co tutaj karty anielskie podpowiedzą. Wiosna. Twoje marzenia spełnią się, gdy rozkwitną kwiaty. No troszeczkę do tej wiosny mamy daleko, bo jesteśmy w połowie lata, ale myślę, że w tym wypadku, jeżeli naprawdę pragniemy, aby marzenia się spełniły, to warto poczekać. A więc dla pani Awantura o Awenturyn, taka właśnie przepiękna wiosenna karta. Dla pani, kochana moja, wszystkie życzenia, wszystkie marzenia spełnią się, gdy zakwitną wiosenne kwiaty. Dobrze, a my przejdźmy sobie, kochane moje, do wyborów. Mamy tutaj kartę Niezależność, Błogosławieństwo i Zamierzenia. Jeżeli potrzebujecie chwilki czasu, zatrzymujcie sobie, kochane moje, film, a ja przejdę już tutaj do tego rozkładu. Niezależność. I tutaj, ach, nie mogę tego podnieść. Będą akurat dwie karty. Będzie karta anielska i karta tutaj takich dobrych rad. I zobaczmy, co tutaj dla Was Tarot przyszykował. Wszystko widać? Widać. No, kochane moje, mamy tutaj kartę diabła, mamy ósemkę buław i mamy kartę gwiazdy. No i co ja Wam tu mogę powiedzieć? Patrząc na te karty, mogłabym powiedzieć, że zdajecie sobie doskonale sprawę z tego, że mężczyzna, o którego pytacie, jest dla Was wręcz miłość do niego, jest wręcz taką toksyczną miłością. Wy, dziewczyny, nie umiecie bez niego żyć i ja właściwie tutaj nic innego nie mogę powiedzieć. Nie umiecie żyć bez niego, czyli to, co pokazane jest w karcie diabła. On jest waszym spełnieniem marzeń i wy jesteście jego spełnieniem marzeń. Pokazuje mi się tutaj w ósemce buław jakieś spore przyspieszenie w tej relacji, jakieś wiadomości od niego.
No ale to tak w jednym zdaniu właściwie, tak? No nic innego tutaj mi się nie pokazuje. Kochane moje, będąc przy nim, myśląc o nim, to tak naprawdę i u was, i u niego rozum i intuicja przestają działać. To nam się pokazuje tutaj w karcie diabła. Zaczynają rządzić wami tylko emocje, namiętność tutaj się bardzo duża pokazuje. Ale z drugiej strony to jest taka właśnie namiętność aż na pograniczu tego uzależnienia, tak? To jest taka miłość, od której nawet jeżeli bardzo chciałybyście wyjść z tego związku, to coś was ciągnie z powrotem. Jesteście mądre, zdajecie sobie doskonale z tego sprawę, no ale jest to małe ale, tak? To jest coś, od czego wy nie umiecie się, kochane moje, uwolnić. Tutaj właśnie w tej ósemce buław, czyli w następnej karcie, którą mamy w rozkładzie, jest informacja o tym, że jakieś tutaj przyspieszenie nagle nastąpi, że będą jakieś wiadomości, będzie taki przypływ energii, inspiracja do tego, aby ruszyć naprzód, aby realizować swoje pragnienia, aby realizować swoje możliwości i aby robić ten krok do przodu w tej relacji. Niemniej jednak ósemka buław też bardzo często mówi o romansach, no podobnie jak karta diabła. To jest przede wszystkim ten pociąg fizyczny, to jest przede wszystkim ta pasja, taka no fizyczna, taka łóżkowa przede wszystkim pasja. Ale co ja mam wam powiedzieć? Wy i tak do niego wrócicie, on i tak będzie ciągnął was w swoją stronę, bo na końcu mamy kartę gwiazdy. Karta gwiazdy, która mówi, że no, jesteście sobie przeznaczeni, że jesteście dla siebie tym spełnieniem marzeń. W karcie gwiazdy też bardzo często jest właśnie nowy etap w życiu, coś, co odmieni wasz los, coś, co przejdzie w taką większą stabilizację, czyli związek, który będzie odrobinę bardziej stabilny. To nie będzie coś zbudowane na takich mega twardych, mega solidnych fundamentach, ale ta stabilizacja tutaj się pokazuje. To jest również nadzieja na to, że będziecie razem. Kochane moje, ja zdaję sobie sprawę z tego, że to, co tutaj widzimy w kartach, jest informacją: uciekaj, bierz nogi za pas, bo to jest niesamowita pasja, która też cię spala. Ale zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że tutaj jest taki magnes, takie olbrzymie przyciąganie, że bez względu na to, co ja bym wam, kochane moje, tutaj nie powiedziała, to was i tak ten magnes przyciągnie. I tak będziecie chciały tutaj płonąć w tym diabelskim żarze z mężczyzną, o którego pytacie. No tak to niestety tutaj się pokazuje, ale jeżeli macie naprawdę mega silną wolę, to dobrze byłoby rozejrzeć się może przynajmniej za jakąś inną możliwością, przynajmniej spróbować. Ale znam Was, dziewczyny, Wy popędzicie tutaj w tę miłość, w to spełnione marzenie. Czy warto na niego czekać? No to jest niesamowita pasja. To jest niesamowita pasja i oboje pragniecie, abyście byli nawzajem swoim spełnionym marzeniem. Dla niektórych warto czekać. A cóż podpowiadają karty anielskie? Komu powinieneś wybaczyć? Gdy uwolnisz się od starych złości i uraz, zobaczysz, jak twoje marzenia zaczynają się spełniać. Kochane moje, nie trzymajcie urazy, bo ona tak naprawdę bardziej niszczy was niż osoby, do których ta uraza, ten żal w nas jest. I jeszcze jedna karta w takim drobnym bonusiku, karta Niezależność, czyli ta, którą wybrałyście na początku. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. Tutaj ta opiekuńcza karta również podpowiada, że no zastanów się, zastanów się, kochana moja, czy ten diabeł, ta pasja naprawdę jest spełnieniem Twoich marzeń. Dla większości z Was pewnie tak, dla większości z Was pewnie ta miłość jest bardzo gorąca. No i wiem, kochane moje, tutaj nawet z tych prywatnych czytań, że zawsze ta pasja, no a przynajmniej w większości ta pasja zwycięża, ta pasja nas pociąga. Piszcie, dziewczyny, jak to do Was gadało, jak to z Wami rezonowało, bo akurat ten rozkład był taki, no, ciekawy, chociaż tak właśnie na pograniczu tej toksyczności. A teraz przejdźmy do tych z Was, które wybrały kartę Błogosławieństwo.
I cóż tu dla Was Tarot ma do powiedzenia? A, widzicie. Mężczyzna, o którego pytasz, chce, kochane moje, ukształtować Was no nie tyle na swoją modłę, co chce Was tak ukształtować, chce osiągnąć taki stan w związku, który przede wszystkim dla niego będzie najbardziej wygodny. Mamy tutaj króla pentakli, mamy trójkę pentakli, czyli monet, i mamy kartę cesarza. I tutaj widać, że on bardzo usilnie pracuje nad tym, aby z tego króla monet przejść do tego imperatora, do tego cesarza i będzie chciał właśnie wplątać Was, będzie chciał osiągnąć ten stan, kiedy to Wy, kochane moje, będziecie podążać za tym, co on zaproponuje. Tutaj w Królu Monet mamy informację o tym, że w ogóle ja nie wiem, czy to akurat ten rozkład jest dla wszystkich z Was, ale tutaj pokazany jest mężczyzna, który jest od Was, przynajmniej dla większości z Was, będzie od Was starszy. To jest też taka informacja, że ten mężczyzna może być na przykład kimś wyżej postawionym, być osobą może nie tyle na przykład, nie dla wszystkich z Was dużo starszą, ale na przykład dla wielu z Was również taką osobą na wyższym stanowisku albo osobą bardzo zamożną. I król Pentakli oczekuje zazwyczaj od osoby, z którą jest, od partnerki, takiego bardziej, że tak powiem, układu. Ja zawsze mówię, że to jest taki układ za obopólną zgodą, czyli jedna strona decyduje się na robienie konkretnych rzeczy, a druga jak gdyby nie współgra z nią, tylko robi coś innego. Czyli na przykład jest mężczyzna, który zarabia pieniądze, któremu to akurat sprawia przyjemność i chce, aby jego partnerka błyszczała, aby ona zajęła się domem, aby zajęła się sobą, aby zajęła się tutaj takim tym splendorem, że tak powiem, w domu, w otoczeniu. Albo na przykład jest ktoś, kto jest wyżej postawiony na stanowisku, a druga osoba z kolei korzysta na tym, tak? Wie, że może oczekiwać poparcia w pracy, że może liczyć na to, że jej kariera będzie wzrastała.
I daje na przykład za to miłość, tak? Czyli to jest takie troszeczkę, że tak powiem, dogadanie się, to jest znalezienie tego punktu, w którym oboje coś od siebie dajecie, ale nie jest to absolutnie wymuszone. Natomiast mężczyzna ten będzie dążył do jeszcze większej władzy w związku. On tutaj bardzo ciężko pracuje nad tym, to mamy pokazane właśnie w Trójce Pentakli, ciężko pracuje nad tym, aby tutaj właśnie przywiązać ciebie do tego swojego życia, do swojej pasji. On działa bardzo skutecznie, będzie tak krok po kroczku cię urabiał po to, aby mógł być w twoim otoczeniu właśnie tym cesarzem, właśnie tą osobą, która jest taką silną, zorganizowaną, która chce władzy, która z jednej strony potrafi zapewnić to bezpieczeństwo finansowe, jest uczciwa, prawa, godna zaufania, ale z drugiej strony ona może chcieć troszeczkę kontrolować, ona chce rządzić, ona chce być właśnie tym liderem, tym szefem, tak? Ona będzie dawała takie wsparcie w związku, ale z drugiej strony będzie właśnie taką osobą dominującą, czyli zawsze ma być tak, jak on sobie zażyczy. Także kochana moja, czy warto na niego czekać? Tutaj taką informację dostałaś, że będziesz raczej w tym związku z boku. Jak najbardziej będziesz miała stabilność finansową, będziesz miała zabezpieczony byt, dobrobyt, to poprawne, dobre nawet życie, nawet bardziej niż poprawne, to dobre, bardzo dobre nawet życie, ale nie będziesz miała zbyt dużo w tym związku do powiedzenia. A więc jeżeli chcesz czekać, jeżeli chcesz, aby właśnie tą drogą podążyło Twoje życie, kochana moja, wybór należy do Ciebie. A co tutaj podpowiada karta anielska? Spłacone długi, obciążenia z przeszłości oraz tendencje do zadłużania się zostały usunięte z Twojego życia. A więc to jest bardzo dobra informacja dla tych z Was, kochane, które tutaj bardziej patrzą na związek, na relacje ze swoim partnerem właśnie pod kątem tego dobrobytu finansowego. I broń Boże, nie pomyślcie sobie, że ja jestem przeciwna temu. To zależy od tego, w jaki sposób my się z partnerem dogadujemy. Jeżeli odpowiada nam to, abyśmy były właśnie taką mega kobiecą kobietką, która zajmuje się tylko i wyłącznie domem, tylko i wyłącznie tymi sprawami takimi bardzo przyziemnymi i sprawia nam to, dziewczyny, przyjemność, to dlaczego my takie mamy nie być? Więc tutaj informacja od kart anielskich jest taka, że ta tendencja, jeżeli taką posiadałaś do tej pory w zadłużaniu się, już od Ciebie odsunięta została, więc nie musisz martwić się, nie musisz patrzeć tylko i wyłącznie przez pryzmat tutaj pieniądza na życie. Może to też ułatwi Ci podjęcie niektórych decyzji. A od kart opiekuńczych masz, kochana moja, kartę Błogosławieństwo. Ten rozkład wybrałaś właśnie, a karta ta mówi: bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. A kiedyś, kochane moje, przeczytałam, że jeżeli będziemy co wieczór czy co rano, zależy kiedy mamy chwilę na to zastanowienie się, jeżeli będziemy wdzięczne losowi za to, co mamy, to wystarczy to za wszelkie modlitwy. Bardzo Wam dziękuję. Nie wiem, czy to czytanie było do wszystkich, ale no może do kogoś z Was, do którejś z Was, kochane moje, akurat miało to dotrzeć. I trzeci rozkład, karta zamierzenia. Troszeczkę bliżej przysunę. I cóż tutaj w trzecim rozkładzie? Pasja też, olbrzymia pasja, pasja, namiętność, nowe uczucie, które tutaj między Wami się pokaże. Mamy asa buław. Asa buław, a więc informację, że masz szansę, aby zapoczątkować w swoim życiu zmiany, aby poczuć w sobie tą chęć do działania, taką iskrę zapalną. To karta, która mówi o tym, chwytaj, o tym, żebyś chwytała dzień. To karta właśnie o nowych uczuciach, ale również o nowej, jak gdyby powtórnym rozżarzeniu tego, o co pytamy. To jest też bardzo ważne, tak? No i przede wszystkim to jest karta nie taka stricte miłość, tylko właśnie ta namiętność, pasja, ten żar. Także nawet w stałych związkach, w starych związkach możemy ten żar rozniecić, jeżeli będziemy tego chciały. Dalej mamy kartę sprawiedliwości, czyli informacja o tym, że nadszedł czas, aby pewne sprawy w swoim życiu uporządkować i to zarówno w tym życiu osobistym, jak i prawnym. Jeżeli coś tam się za nami ciągnęło, jeżeli mieliśmy jakieś wybory, to kochane moje, to czas, aby tych wyborów dokonać, zarówno w Twoim życiu, jak i w życiu mężczyzny, o którego pytasz. Te wybory zostaną dokonane. To czas wybaczania, to czas zerwania z czymś, co nas ciągnęło w dół, a więc niekiedy to jest zerwanie z kimś, kto jakby był dodatkowo w naszym życiu, tak? Kto, jeżeli były wybory, bo niekiedy to jest karta, która mówi o tym, że było nas więcej w związku, to te wybory zostaną dokonane i zostanie po dokonaniu tego wyboru tak definitywnie rozwiązany związek, bo tutaj właśnie są też konsultacje z prawnikami pokazane w karcie sprawiedliwości. Właśnie to jest też to uporządkowanie, jak wcześniej powiedziałam, w życiu prawnym. A więc dlatego może tutaj ta karta, karta Asa Buław jest, bo pokazuje nam właśnie tą nową szansę, aby zapoczątkować ten nowy etap właśnie po tym odcięciu się od pewnych spraw, po zakończeniu pewnych spraw. Dalej mamy rycerza buław. Rycerz buław mówi nam o tym, że my chcemy czuć, że żyjemy. I to pamiętajcie, kochane moje, że tutaj działa w obie strony zazwyczaj. Może to być energia tylko jednego z Was, czyli może to być energia tylko i wyłącznie partnera. No ty też będziesz wiedziała od razu, tak? Czy to jest również twoja energia, ta chęć do życia, ta chęć, wiesz, to jest taki ten wiatr w żagle, tak? Ja chcę pędzić, chcę cieszyć się tym życiem. Dla niektórych z Was jest to informacja, że pozostaje Wasza relacja i pozostawać będzie tylko i wyłącznie w ramach romansu. Dla innych może to być związek na odległość, czyli może to być coś więcej niż tylko romans. Niemniej jednak tutaj dla niektórych z Was właśnie odległość może być, nie chcę powiedzieć przeszkodą, ponieważ tutaj wygląda na to, że będzie właśnie jak gdyby odżyje na nowo ta relacja, natomiast będzie prawdopodobnie, dzieli Was prawdopodobnie tutaj jakaś odległość. Będziecie chciały podążać jednak za tymi swoimi namiętnościami, będziecie dostawać, będziecie wysyłać również wiadomości z daleka. Czy warto czekać, kochane moje, podsumowując to pytanie?
Wygląda na to, że mężczyzna, o którego pytasz, postanowi rozwiązać pewne sprawy, które do tej pory go wstrzymywały, a więc może warto poczekać na niego jeszcze chwilę. Niemniej jednak z drugiej strony musisz mieć świadomość tego, że na razie będzie to tylko i wyłącznie pasja, romans. Czy to się przerodzi w coś takiego silniejszego, mocniejszego? Może jak najbardziej, ponieważ mamy tutaj właśnie tego asa buław, czyli coś nowego, coś pięknego, coś, co się zaczyna na nowo, a więc jest duża szansa. A co mówią tutaj karty anielskie? Żegnaj stare, witaj nowe. Zakończył się pewien etap Twojego życia, lecz rozpoczyna się nowy, jeszcze lepszy. A więc, kochana moja, masz tutaj informację od kart anielskich i też możemy ją interpretować dwojako. Dla niektórych z Was może to być zakończenie. Dojdziecie do wniosku, że nie, Wy nie chcecie romansu, Wy chcecie czegoś więcej, a ponieważ tutaj w pierwszym momencie pokazuje nam się romans i nie wiadomo, jak długo to potrwa, możecie chcieć zakończyć ten związek i nie chcieć na niego czekać. Nie chcieć czekać, ponieważ znudził Wam się już romans, znudziło Wam się bycie tą kobietą ukrywaną. Ale dla niektórych z Was to stare i to nowe to może być właśnie ta jego jakaś relacja, która zostaje odcięta i pokazuje się dla Was nowy etap w życiu. Także tę kartę i zarówno tutaj czytanie kart Tarota, jak i czytanie, jak i przesłanie z tej karty anielskiej również możemy odczytać w dwójnasób. A tutaj mamy kartę zamierzenia, czyli tę kartę, którą, kochana moja, wybrałaś. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. Żądaj wręcz, kochana moja, od wszechświata tego, czego pragniesz, proś o to, a będzie ci dane. Silna wola to zdumiewająca moc, pod warunkiem, że będziemy koncentrować swoją energię na jednej, jedynej rzeczy, a jeżeli ją dostaniemy, a jeśli ją dostaniemy, czy w momencie, kiedy ją dostaniemy, żądaj następnego. Bo ja Wam zawsze mówię, dziewczyny, że wszechświat to taki katalog życzeń. Jeżeli bardzo będziemy chciały, to dostaniemy z tego katalogu wszystko, o co poprosimy. Dziękuję Wam, kochane moje. Nie zapominajcie o komentarzach, o łapkach w górę. Do usłyszenia następnym razem. Pa, kochane.